Witaj maju, maju drzewo, świeć naszej polskiej krainie, uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, piękny maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, piękny maj, u Polaków błogi raj.
Dzisiaj obchodzimy Narodowe Święto, Święto Konstytucji 3 maja. Pamiętajmy o modlitwie za naszą Ojczyznę przez wstawiennictwo Maryi, naszej Królowej. Ta królowa, która prowadziła polskich rycerzy do zwycięstwa pod Grunwaldem i cudownie obroniła nasz kraj w 20 roku nad Wisłą, z pewnością nie zostawi swoich poddanych zanoszących swoje prośby o pokój, o jedność i dobro dla Ojczyzny. Chyba doświadczamy tego wszyscy, że wiele trudności dotyka nas na co dzień. Nasze jutro jest niepewne. Obecna pandemia sprawia, że wielu z nas lęka się o jutro. Lękamy się o zdrowie swoje, swoich bliskich. Lękamy się, czy wszystko wróci do normalności. Lękamy się, czy będziemy mieli pracę, za co będziemy mieli żyć. A naszą odpowiedzią na te wszystkie nasze ludzkie lęki niech będzie zawierzenie siebie i swoich najbliższych właśnie jej, Królowej Polski. Ona nigdy nie zawodzi. Ona pragnie zająć się wszystkim, z czym sami nie potrafimy sobie poradzić. Ona nam wyprosi u swojego Syna wiele łask.
Trzeci maj zabłysnął i nasza Polska powstała. Witaj maj, trzeci maj, wiwat wielki Kołłątaj. Witaj maj, trzeci maj, wiwat wielki Kołłątaj. Witaj dniu 3 maja, który wolność nam zwiastujesz, wierzchła już cię wierzchu zgraja, Polsko dzisiaj triumfujesz. Witaj maj, piękny maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, piękny maj, u Polaków I raj, wrogów tłuszcze wyrok boski, zniósł powierzchni.
Witam Was bardzo serdecznie. Nie ukrywam, że aż mam ciarki, bo nie spodziewałem się nigdy, że tego typu uroczystości będziemy obchodzili. W taki sposób, tą piękną uroczystość. Nie myślałem, że to będzie tak. Ale chcę Wam powiedzieć, że przeczytałem trochę historii i to miejsce pamięta wielokrotne złe momenty, gdzie dużo grodziszczan czy mieszkańców tej ziemi umierało w wyniku różnych pandemii, zaraz. Także dzisiaj spotkało nas coś, co wydawało się niemożliwe, ale stało się. Na szczęście, i to trzeba jasno sobie powiedzieć, kiedy 12 marca zaczynaliśmy się chować w domach, sądziłem, że 3 maja będziemy mieli bardzo trudną sytuację. Okazało się, że nie, że dzisiaj nie mamy trudnej sytuacji. Mamy sytuację taką, która wymaga od nas tego typu zachowań, ale kochani, dzisiaj w gminie Grodzisk Mazowiecki choruje 10 osób. A w związku z tym jest to nieduża liczba. Oczywiście bardzo nam przykro, że choruje, ale jest to nieduża liczba chorych. I to wszystko jest możliwe dzięki absolutnie znakomitemu zachowaniu naszych mieszkańców. Dzięki temu, że Państwo potraktowaliście sprawę poważnie, że absolutnie zachowujecie te zasady, o których się mówi i za to Wam z całego serca dziękuję. Patrzę w tej chwili na panią doktor Wróblewską i Jasiu, patrząc na ciebie, chcę podziękować wszystkim medykom, wszystkim służbom, Straży Miejskiej, Policji. Witam również pana komendanta, który jest z nami, policji. Witam strażników miejskich, strażakom, pogotowiu ratunkowemu, wszystkim tym, którzy w jakikolwiek sposób pracują na rzecz tego, żebyśmy nie mieli w Grodzisku dużego problemu, żebyśmy potrafili przejść to, co nas spotkało, w sposób taki, żeby były jak najmniejsze straty. I wierzę, że tak się stanie. Proszę Państwa, dzisiaj z okazji tego święta to serdecznie Was pozdrawiam. Zawsze była to okazja do radosnych wystąpień i dzisiaj też jest okazja do tego, żebyśmy się cieszyli, bo jednak nie spotkało nas nic strasznego jak do tej pory i wierzę, że tak będzie dalej. Bardzo serdecznie Was wszystkich pozdrawiam, mieszkańców gminy Grodzisk Mazowiecki. Życzę Wam wszystkiego najlepszego, życzę Wam tego, czego życzę i sobie, i nam tu wszystkim, żeby jak najszybciej to, co jest dla nas dzisiaj tak uciążliwe, po prostu nas pożegnało. Pozdrawiam Was serdecznie, miłego, miłego weekendu. A teraz, proszę Państwa, poproszę jeszcze do siebie pana starostę, moich zastępców, radnych. Podejdźmy oczywiście zachowując odległości, bo myślę że i mam nadzieję, że to będzie ostatnie zdjęcie w maskach, jakie sobie robimy, że 11 listopada będziemy już obchodzili w sposób absolutnie radosny i wesoły. Wierzę w to bardzo.
Dziękuję również za przybycie nielicznej, co zrozumiałe, grupy mieszkańców. Pozdrawiam serdecznie. Razem przed chwilą modliliśmy się w kościele między innymi o to, żeby sytuacja, która nas spotkała, po prostu jak najszybciej nas opuściła.
Obcych panów, witaj maj, piękny maj, u Polaków płonie raj. Witaj maj, piękny maj, u Polaków płonie raj. W ten czas Polak ze łzą wokół, smutnie powlókł blade lice i 3 maja w roku wspominał lubą rocznicę. Wzdychał ciągle, Boże daj, by zabłysnął trzeci maj. Wzdychał ciągle, Boże daj, by zabłysnął trzeci maj.